Malować każdy może, trochę lepiej, trochę gorzej, a my dzisiaj sprawdzimy, czy ja potrafię malować. Mam taki oto piękny zestaw Grafaiai EX, taki o, proszę bardzo, zobaczcie sobie na drugiej kamerce. Grafaiai EX. Grafaiai to jest Pokemon, który maluje. Grafaiai to jest taki szczur, nie wiem, albo lemur, coś takiego, który maluje, ma pędzel, maluje i w ogóle. Dzisiaj spróbuję narysować każdego rzadkiego Pokemona, którego trafię w każdym boosterze, czyli cztery. Cztery Pokemony dzisiaj będziemy rysowali. Oczywiście ten piękny zestawik mam dzięki stronie Boosterpoint, na której możecie sobie kupić taki sam zestawik lub inne, a z kodem vodeq5 macie jeszcze 5% zniżki na każdy zakup, także polecam, polecam, warto kupować. Zobaczmy, dawno nie otwierałem nic, szczególnie takich zestawów w sumie. Kurde faja, no i problem jak co odcinek, nie? Muszę iść po nóż. A, no i widzowie, nie przywitałem się. Cześć, ja jestem Vodeq, dzisiaj otworzymy sobie boostery, jakbyście nie wiedzieli, kim jestem jeszcze. <laughs> Promeczki, zobaczmy promeczki tego pięknego Pokemona malującego. Mamy tutaj pierwszego, Shrudla, i promeczka druga, Grafaiai EX, taki o, fajniutki. A, no i ten Jumbo karta, patrzcie. Nie będę oddalał, patrzcie, taka karta. Nie wiem, co robicie z Jumbo kartami, nie wiem, co ludzie robią z Jumbo kartami. Ja na przykład trzymam w takim jednym albumie <laughs> i tam sobie siedzą od wielu lat. Boosterki, widzowie, cztery boostery, cztery boostery. Mamy jednego Temporala, jednego Paradoxa, dwa Temporale i jednego base seta Scarlet Violet. No to co, zaczniemy od tych najstarszych. Najstarszy jest Scarletto Violetto. Jezu, jak się dawno tego nie otwierało. Teraz można mówić, że to jest OG set, nie? Tak to troszeczkę można tak gadać. Dobra, weźmy go sobie, otwórzmy więc. Oczywiście Pokemona, który jest najrzadszy w tej paczce, czyli będzie tam hologramem, czy EX-em, czy czymkolwiek innym na końcu, rysujemy. A przynajmniej spróbujemy rysować. Z pamięci oczywiście ja później wezmę po odcinku, nagram jeszcze wstawki, jak to rysuję. Zobaczymy. Basic Energia, Pokegear, przydatna karta. Floette, Pawmi, Smoliv, Mabosstiff, Miriam. Jakbyśmy Miriam trafili w altarcie, to by było wspaniale. To nie jest Pokemon, ale narysować zawsze można. Switch! Drowzee, ty! O kurde, a tu? Slowbro. Czyli pierwszy Pokemon, którego będę musiał narysować, to Drowzee. Ty, ale ciekawa karta. Niezła. Czyli zaczynamy odcinek całkiem nieźle, mamy Illustration Rare'kę. Także zapraszam was zobaczyć, jak mi poszło z rysowaniem Drowzee. Pierwszy Pokemon, który nam się trafił, to Drowzee. Drowzee wygląda tak. Trzeba go narysować 30 sekund, powinno starczyć. I tak, mam trochę inny głos, trochę inaczej wyglądam, bo jest to drugi dzień i dopiero wstałem, także to jest moja wymówka. Drowzee to jest całkiem prosty Pokemon, tutaj mamy timer 30 sekund ustawiony, prawda? 3, 2, 1. Dobra, Drowzee, zróbmy mu taką podstawę. On ma nogi takie, ręce ma takie, zróbmy takie, trąba, proszę bardzo, i oczy ma, zróbmy mu takie, i on chyba ma uśmiech jakiś, zróbmy tutaj te brązowe, taki Chocapic, nie, Chocapic, nie wiem, jakiś tam słodycz był kiedyś podobny do tego. Pyk, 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 I 30 sekund to jest mój Drowzee, proszę bardzo. Mam nadzieję, że fani Drowzee są ucieszeni tym, jak go narysowałem. Dobrze, co tam było kolejne w kolejności? Temporal, no to Paradox. Paradox, przedostatni dodatek. Paradoksa wyleciał mi Iron Valiant, Alt Art. Fajnie było dostać jeszcze coś. No, ogólnie fajnie jest coś dropnąć czasami. Jak Shadow na przykład. Bardzo czasami on trafia. <laughs> O, psychiczna energia, niczym Shadow. Co? Energia, Doublade, Surskit, Magby, Flamigo, Technical Machine, Iron Banner, grywalna karta, Technoradar, grywalna karta, Tinglu, Blipbug, Steelix. Czyli w tej paczce rysujemy Steelixa. Zobaczmy, jak to wyjdzie. Drugi Pokémon, którego trafiliśmy, to Steelix. Steelix też ma prosty design. Łatwo będzie go narysować. Po prostu ma tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Robimy trochę mniej. Lecimy, rysujemy Steelixa. Raz, dwa, trzy i łeb. Łeb on ma taki większy. Później ma cyk, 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 cyk. I tutaj zróbmy takie o. I on ma tutaj takie ostre, takie o. Tutaj ma twarz, czyli trzeba zrobić tak. 2, 10 sekund jeszcze. O, czerwone oczy i go pomalujmy jeszcze w tym czasie. O kurde. Koniec czasu, to go jeszcze pomaluję. No wiecie, pomalować można w doliczonym czasie. W doliczonym czasie też Real Madryt może wygrać z Bayernem, niestety. Jak ktoś jest sportowym świrem, to pewnie wie. Steelix wygląda tak. To mój Steelix. A, no i oczywiście zasady. Pewnie wam to wytłumaczę już, jak będę rysował i w ogóle. Mam 30 sekund na narysowanie tego Pokemona. 30 sekund, patrzę na obrazek tam z 5 sekund i mam zapamiętać po prostu, jak on wyglądał. Takie zasady sobie wymyśliłem. Zobaczymy, czy będę takim artystą niczym Grafajaj. Tak, Grafajaj. Kodzik dla widza, proszę bardzo widzowie, zróbcie sobie z nim co chcecie. Jeżeli wam coś dropnie, to się pochwalcie. Basic Energia ognista, Noctowl, Croconaw, Lickilicky, Carkol, Boltund, Mudsdale, Cybermaniac, mamy go w full arcie, Iron Hands, Metagross! Yo! Ej, to jest super karta! I Relicanth, ej, to też jest Metagross, ty! To jest jeden z lepszych dropów w ogóle z ostatnich odcinków, o ile nie najlepszy. Yo! Ale ładna karta, chciałem ją dropnąć. Ja cię. Metagross może być ciężkim Pokemonem do narysowania. Chociaż, co to, cztery nogi i jakieś ten. 3, 2, 1, start. Zrobimy mu podstawę, to będzie... Zrobimy mu podstawę, będzie taki. Tutaj jedna noga, tutaj druga, tutaj trzecia i czwarta. Zrobimy mu tutaj Xa, Xa zrobiliśmy. I tutaj czerwone oczy. Opa, malowanie później, to jest wykończeniówka. Pogrubmy mu trochę te nogi. I szare trzeba tutaj dodać. Ty, no i Metagross wyszedł najlepiej. Pomalujemy go oczywiście, bo no pozwólmy go nam pomalować już w doliczonym czasie. No. Ej, Metagross na razie mi się podoba najbardziej. Już Jak nie jest do końca pomalowany nawet. Powiem wam, że Metagross wygląda naprawdę fajnie. W 30 sekund takiego eleganckiego Metagrossa narysować. Wygląda trochę, jakby był przejechany przez traktor albo przez ciężarówkę czy coś takiego, ale jest elegancki, no nie powiecie, że nie. I zobaczmy, widzowie, ostatniego Pokemona, jakiego dropniemy. To czwarty boosterek z Temporala, najnowszy dodatek, już niedługo, bo niedługo wyjdzie nowy set Twilight Masquerade. Możecie go już zamawiać na stronie Boosterpoint oczywiście. W całkiem niezłych cenach, muszę przyznać. A tymczasem boosterek Basic, Energia Mroczna, Turtonator, Hoot Hoot, Beldum, do Metagrossa się przyda, Heatmor, Zeraora, Iron Valiant, Sharpedo, Ribombee, uwaga, tutaj coś będzie? Niestety nie. I ostatnia karta, Koraidon EX. Jo, na 3 boostery, 3 dropy. Ej, to jest naprawdę dobry wynik. Koraidon EX. I to chyba on jest całkiem grywalny też, więc elegancko. Przechodzimy do rysowania Koraidona. I ostatni Pokemon, jakiego sobie narysujemy, to Koraidon. <clears throat> No, tu będzie lekkie wyzwanie. To już nie jest taki prosty Pokemon jednak. Tu jest troszeczkę szczegółów, tak wiecie, takie tam pióra jakieś inne. Pozwólcie sobie ustawię czarne tło tym razem. I dobrze, 3, 2, 1. Zróbmy mu podstawę najpierw, taką o. Zróbmy mu koło oczywiście, bo to jest najważniejsze w nim. Proszę bardzo. Tutaj nam... Nieważne, nie będę malował. Oczy on ma chyba niebieskie, także robimy tak. Uśmiech, załóżmy, że ma taki. I teraz najważniejsze, pióra. Dobra. Czasu jeszcze trochę mamy, więc zróbmy tak. I zróbmy tak. Tak wygląda mój Koraidon. Ej, elegancki. Nie spodziewałem się, że wyjdzie taki ładny. Tylko oczywiście pomalujmy go jeszcze. Ej, no, kto by się spodziewał, że Koraidon będzie taki ładny? No, elegancki jest na 30 sekund, no, piękny. No i co, widzowie, to było dzisiaj na tyle. Oczywiście dropiki podsumujmy sobie. Widzowie, moi drodzy, w dropikach mamy Koraidona, mamy Metagrossa, który jest zdecydowanie najlepszą kartą dzisiaj trafioną, Grafaiai, który był promką, Shroodle, który był promką i Drowzee. Ładny, ładny, fajny. Powiedzcie mi, którego Pokemona najładniej narysowałem. Oczywiście, jeżeli chcielibyście sobie kupić taki sam zestaw lub inny, oczywiście jest też wiele innych, nawet nie kartowych, tylko jakieś tam gadżety, jak o, ten Oshawott. Ten Oshawott jest ze sklepu boosterpoint.pl. Jest bardzo słodki i fajny, jest super, polecam. Także naprawdę asortymentu macie pełno, każdy sobie coś znajdzie. Kod vodeq5 daje wam 5% zniżki, a ja już lecę. Dzięki za oglądanie. Nara.